Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dogrywka wielkiej kasy. Premiera poszła fatalnie, bo żadna zdrapka z pięciu nie dała nawet zwrotu, ale postanowiłam dać jej jeszcze jedną szansę. Zobaczymy, może dzisiaj się zrehabilituje. No i też mam ich pięć przygotowanych, także znowuż drapiemy za pięćdziesiąt złotych. Zdrapeczki znowu wybierała pani. Mam numer cztery, pięć, piętnaście, moje szczęśliwe dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Sprawdzamy, co to dzisiaj ta wielka kasa przyniesie. Czy znowu wielkie zero, czy może jakieś złoto znajdziemy, albo worek, albo chociaż jakąś jedną cyferkę. I zaczynamy. Szukamy dwa, dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. No to sprawdzamy. Zaczynamy obokiem. osiem, dwadzieścia cztery, jedenaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, też obok, jeden obok, trzydzieści trzy, ale mamy worek, mnożymy razy dwa. No, w końcu coś. trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, no chociaż te dwie dychy wpadną. czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć, sześć, dwadzieścia siedem i ostatni rządek czterdzieści dwa, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć i ostatnie czterdzieści trzy. No dobra, co nam da ta sakiewka? No dychę, czyli dwie dychy mamy. Dobra, nie jest, nie jest najgorzej na razie. Może to jeszcze nie koniec tej zdrapki. Sprawdzamy kolejną z numerem pięć. I teraz szukamy cztery, czterdzieści dziewięć, czternaście, dwanaście i czterdzieści jeden. Mamy trzydzieści dwa, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści sześć i dwadzieścia osiem, szesnaście, czterdzieści, piętnaście, dwadzieścia cztery, trójka, dwa, osiem, trzynaście, sześć i czterdzieści dwa. No i ostatni rządek czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem, pięć, czterdzieści siedem i ostatnie dziewięć. Także ta już jest pusta. Sprawdzamy piętnastkę i tu szukamy trzydzieści dziewięć, sześć, dziewiętnaście, trzydzieści trzy i dwanaście. To są nasze liczby. Mamy pierwsze czterdzieści pięć, trzynaście obok, szesnaście, trzydzieści dwa też obok i dwadzieścia siedem, piętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, osiem, czterdzieści trzy, trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć. Nadal nic. czternaście, dziewięć, osiemnaście, czterdzieści i ostatnie cztery. Także tutaj też pusto. Mój szczęśliwy numerek dwadzieścia dwa. Zobaczymy. Szukamy trzynaście, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć i osiem. Mamy dziewiętnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści pięć, piętnaście, sześć, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa i trzydzieści trzy. Na razie nic. trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem. No i ostatni rząd. osiemnaście, trzydzieści osiem, czterdzieści cztery, dwanaście i dwadzieścia osiem. No niestety również pusto.
I ostatnia wielka kasa z numerem dwadzieścia trzy, a szukamy trzydzieści cztery, dziewięć, osiemnaście, dwa i czterdzieści sześć. Mamy siedemnaście, pięć, trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, trzydzieści dziewięć, trzy, czterdzieści dwa, siedem, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć, piętnaście, osiem, dwadzieścia siedem. O, chyba jednak nie polubię tej zdrapki. dwadzieścia dziewięć, sześć, jeden, dwadzieścia jeden i ostatnie trzydzieści sześć. Także też pusto. No i w sumie powiem Wam, że na pięć zdrapek wygrała jedna. Dała niby tą sakiewkę, ale najniższa możliwa wygrana dziesięć złotych mnożona razy dwa, dwie dyszki na trzydzieści. Także no ta zdrapka jakaś wielka pomyłka, niewielka kasa. Nie wiem. Innym może lepiej poszło. Ja jakoś nie zapałałam sympatią do tej zdrapki. Pewnie będzie się gdzieś tam w jakichś miksach pojawiać, ale, ale, ale właśnie. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Przypominam również o rozdaniu, które trwa jeszcze w sierpniu, e, w, w sierpniu mówię, we wrześniu, <laughs> e, na kanale za wsparcie kanału na Tipply. E, dziękuję oczywiście już za dotychczasowe wsparcie, dotychczasowe wpłaty. E, no i zachęcam do subskrypcji, do zostawiania łapeczek. Dzięki serdeczne jeszcze raz. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.